Siema, jestem Richie z kite kropka p l i chciałem wam dzisiaj pokazać, jak poprawnie skręcić deskę kitesurfingową. Do poprawnego skręcenia deski potrzebujemy blat, e, pady oraz strapy, zestaw finów, są to cztery finy i oczywiście rączka. Zaczniemy od zamontowania padów i strapów. E, mamy dwie możliwości e, zamontowania ich na desce, albo szerzej, albo wężej, to zależy od naszych preferencji. W tym momencie przykładamy pada do deski, trafiamy śrubkami w inserty i dokręcamy je do momentu, aż poczujemy lekki opór. Z drugim padem postępujemy analogicznie, wkręcając go w odpowiednie inserty. Kiedy wkręciliśmy już pady i strapy, warto sprawdzić, czy każda śrubka jest dokręcona tak samo. Jeżeli tak, to możemy wkręcać finy. Żeby zamontować finy w desce Nobile, nie potrzebujemy nawet śrubokręta. W momencie, gdy mamy wkręcone ten oto klips do fina, wkładamy go po prostu od tyłu deski i zakręcamy od góry. Mamy już skompletowaną prawie całą deskę, do końca zostało nam przykręcenie tylko rączki. Rączkę wkręcamy za pomocą śrubokręta. Deska jest gotowa, w tym momencie możemy iść na wodę.